Cześć wszystkim, ja jestem Popo, a to jest kolejny odcinek WarZ. I ostatnio żeśmy byli w pewnej mieścince, udało nam się przeżyć, co mnie bardzo ucieszyło, a przy okazji się nieźle obłowiliśmy. Ta mieścinka była gdzieś tam. Ja dotarłem już sobie kawałeczek dalej. Tam, jak widzimy, jest SAFE ZONE. Tak, tu jest SAFE ZONE. I sobie tam pójdziemy odłożyć nasze itemy, które pozbieraliśmy. Nie jest tego może dużo jakoś, ale zawsze coś. Mam nadzieję, że z tego safe zone'u nie będzie żaden gracz wychodził ze spluwą. Kurde, tam jeszcze jest coś, jakiś domek. Warto by było go spenetrować. Mamy miejsca na 3 itemy. Dobra, przebiegniemy sobie tutaj przez ulicę. Troszkę na sprincie. Trzeba się dobrze rozglądać. Nie chciałbym przed samym safe zone'em zginąć, bo to by był <clears throat> naprawdę już mega fail. Ale w tej grze nigdy nic nie wiadomo. Gracza możemy spotkać wszędzie. Chociaż to jest chyba jeden z rzadziej odwiedzanych safe zone'ów. Więcej ten u góry mapy, co odwiedzają, bo tam jest wkoło więcej miast. I lepsze znaleziska można tam znaleźć. 10 cheaterów coś tam piszą na czacie. Shit, jeszcze kawałek.
A już raz miałem taką sytuację, że akurat wychodziłem z safe zone'u. No i jakiś gracz akurat się zrespił w tym miejscu i śledził mnie. Szedł za mną po prostu tak w dosyć takiej odległości, że ja go nie widziałem. No i jak się potem okazało, sprytnie mnie zaszedł od tyłu i dostałem młotkiem po głowie. Ale wkurzony wtedy byłem. To była noc, pamiętam. Jedna z pierwszych moich gier. Zaraz po zakupie. Także no było nieciekawie. Kurczę, już jestem blisko. Cholercia. Chwila. Tak, to jest ten safe zone. Ale zazwyczaj z takiej odległości już byłem bezpieczny. Miałem napis taki na ekranie, że jestem bezpieczny, a tutaj jeszcze nie. Może trzeba teraz wejść, pozmieniali. O, jestem. Safe zone. Okej. Tutaj możemy wyciągać sobie różne itemy, ale jak widzicie, klikam w myszkę i nie możemy używać ich. Okej. Czyli będąc w tym safe zone sobie teraz się wylogujemy, żeby zostawić sobie coś niecoś w nim. Przy okazji pokażę wam, jak to wygląda. Oczywiście tworząc nową postać albo respiąć postać po śmierci, mamy dostęp do tego safe zone'u. Ok, wchodzimy w inwentory. <clears throat> Sorki. Jak widzicie, globalne inwentory już mam dostępne. Tu jest miejsce na amunicję, czyli co? Weźmiemy sobie, po prostu przeciągamy. Jeden magazynek, drugi magazynek. W sumie widzicie, gdziekolwiek to przeciągnę, to się to łapie. O, czyli 9 mm pod jeden slot idą. Ok, medium backpacka też sobie weźmiemy. A zobaczymy, jak go wsadzę tu, czy on do odpowiedniej kategorii pójdzie.
Jest tutaj medium backpack. Tu mam jeszcze ten większy plecak. Jeden sobie kupiłem w marketplace, a jeden miałem, który dostałem od twórców gry, bo niedawno resetowali serwer cały i wszystko, co mieli gracze nazbierane, po prostu znikało, no ale w zamian za to tutaj w tym globalnym inwentory nam podawali troszkę rzeczy. Ok, flara mi się tak bardzo nie przyda. Shit. Także sobie też zostawimy. Co sobie jeszcze zostawimy? Zostawimy sobie może jedną kolę. Dwie nam starczą. Tego mam aż 7 sztuk. To sobie też zostawimy coś nie coś. Okej, okej, okej. 3 sztuki myślę, że nam starczą. Jedną wodę sobie też zostawimy. I tą większą litrową też sobie zostawimy. Okej. No i tak by to wyglądało. Ja tego Krugera też dostałem i go na razie nie brałem, żeby go nie stracić, ale też się pojawia w różnych miejscach na mapce, także... No to co, ruszymy sobie dalej. Wybierzemy sobie serwerek, taki najlepiej mniej zaludniony i udamy się tam w to miasto, w tą mieścinkę taką tutaj koło SAFE ZONE, tą pierwszą taką, która była. Może nam się uda coś tam ciekawego też znaleźć. Okej, nie będziemy tu za bardzo się bawić <clears throat> w szukanie. No jesteśmy dokładnie w tym miejscu. Czasami się ten celowniczek buguje. Zaraz przy uruchomieniu on jest dostępny tylko w... O, zobaczcie jaki bug. Coś się nie doczytało. O, teraz wskoczyło. <laughs> Okej. Troszkę nam się chce pić, ale dobrze w tamtą stronę.
Sprintując oczywiście nam szybciej schodzi pragnienie i potrzeba głodu. Może sobie tu wyżej podejdziemy. Będzie łatwiej kogoś dostrzec. W dobrą stronę idziemy? W dobrą. Jak nam pragnienie albo głód zejdzie do końca na zero, to zaczyna nam schodzić HP. No a jak nam zejdzie HP, to chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, co się z nami stanie. Mi jeszcze osobiście nie udało się zginąć z głodu, z wycieńczenia. Zazwyczaj ginąłem od zombiaków albo od innego gracza. To chyba tutaj będzie za tymi drzewami, tak. Pierwszy raz mi się w ogóle udało do safe zone'a dotrzeć z czymkolwiek, żeby sobie zostawić. Jest tam parę zombiaków. O, jest gracz, widzicie? Kurde. Gdzie jest ten koleś? Tutaj leci. Patrzcie. Na środku ekranu jest teraz.
Kurde, ciekawe, czy coś ma. Jakiś pistolet. Na razie mnie nie widział. Położymy się, będziemy mniej widoczni. Kurde. Gdzieś tam w miasto poszedł. Nie widział mnie, bo byłem wyżej od niego na wzgórzu. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł tutaj iść. No nie wiem, nie wiem. Spróbujemy. Chyba zombiaki go gonią. Albo tu po tym sklepie chodził. Gdzie on jest? Cholerne dźwięki. Jak on tu chodził, to pewnie pozbierał już to, co było do pozbierania.
Spróbujemy. Czy tu się gdzieś przejdzie? Nie. Nie chciałbym na siebie zwrócić uwagi zombiaków. A, widzicie, moi drodzy? Dwóch kolesi. Niestety musiałem zrobić cięcie, ponieważ ktoś mnie wołał i dlatego musiałem szybko skończyć nagrywanie i chciałem dokończyć ten materiał. No ale niestety w grze już się zrobiło ciemno. I zaraz po respawnie ujrzałem przed sobą dwóch kolesi. Oczywiście z broniami. No i od razu dostałem kulę w łeb. Dokładnie w tym miejscu, właśnie tutaj za tymi skrzynkami nawet się położyłem, myśląc, że będę bezpieczny, a tu pechozol straszny. Także moi drodzy, naprawdę nie jest łatwo przeżyć w WarZ. Jak widzicie zresztą. Wyłączę ten przeraźliwy dźwięk, bo to już jest masakra. No szkoda, wielka szkoda. Miałem duży plecak, miałem młotek, coś tam do jedzenia, do picia, mogłoby fajnie być. Ale niestety, you are dead. Ok, zapraszam na kolejny materiał z WarZ. Zagramy sobie chyba tą postacią teraz, zobaczymy zresztą. Tą dopiero za godzinę będę mógł odrodzić. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych materiałach z WarZ. Pa, pa.